I jeszcze media. Myślę, że to wasza sprawa, bo tak jakoś było, więc proszę o krótkie, tak? Krótkie przedstawienie sprawy przyłączenia tego Wicia do naszej gminy. Bardzo proszę, kto tam nie wie.
Proszę Państwa, to może ja jako sołtys nazywam się Małgorzata.
Bardzo proszę krótko, pani sołtys.
Może w ogóle.
Jak najkrócej.
Może w ogóle.
Ale proszę nam się pokazać.
Proszę Państwa, nazywam się Małgorzata Żugaj i jestem sołtysem wsi Wicie i przyjechałam tutaj przede wszystkim w dwóch sprawach. Chciałam Państwu bardzo serdecznie podziękować, bo otrzymałam niezależne 4 telefony po zebraniu Stowarzyszenia Rozwoju Wicia o tym, że zagłosowaliście Państwo jednogłośnie, że pomysł Wam się bardzo podoba. Był to bardzo, bardzo miły gest, naprawdę, dla nas jako mieszkańców, którzy wystąpili z takim wnioskiem, a jest to rzecz bardzo trudna. To nie jest, proszę Państwa, tak, że my tak przechodzimy dzisiaj tu, jutro tam. To są duże emocje i mieszkańcy jednogłośnie taką dozę zaufania tutaj wykazali, że taki wniosek do państwa gminy złożyli. Ponieważ ani Rada Gminy, ani pan wójt nie widział potrzeby spotkania się z mieszkańcami, porozmawiania, bo nie, proszę Państwa, też można ładnie powiedzieć. Ja myślę, że dobrze, że gmina Postomino ma was, bo te standardy bardzo, bardzo podnosicie. Ja byłam wielokrotnie proszona o skomentowanie sytuacji. Nigdy nie komentowałam tej sytuacji, bo nie miałam czego skomentować. Ja dopiero dzisiaj, 3 godziny temu, dostałam pismo z Urzędu Gminy, że niestety nie są zainteresowani, więc ja w tej chwili generalnie mogę skomentować, natomiast przybyłam tu podziękować za ten wasz gest przepiękny i w drugiej sprawie również zaproponować spotkanie. Ja wstępnie z panem prezesem Karwackim rozmawiałam, że generalnie moglibyśmy zrobić takie spotkanie stowarzyszeń mieszkańców miejscowości nadmorskich, bo my mamy te same problemy i te same cele, proszę Państwa. W odniesieniu generalnie do powód jeden jest podany, że takie przyłączenie miejscowości Wicia nie było ujęte w planach gminy. Myślę, że za tym jakoś w podtekście delikatnie kryją się chyba względy ekonomiczne.
Zakamarki, proszę panią. Dlaczego odstąpiliście od Darłowa, a chcecie przystąpić do gminy?
Bardzo proszę dać się
Nie, nigdzie nie
Dobrze, niech pani
wypowiedzieć.
odstąpiliśmy.
powie spokojnie.
Niech pani powie.
No to pani mówi właśnie.
No to ja właśnie bardzo chcę to powiedzieć.
Chcę to powiedzieć.
Proszę Państwa, wydaje mi się, że tutaj niejako obudowany w ten jedyny powód, który gmina Postomino nam przedstawiła, są względy ekonomiczne, które generalnie nie są żadnym powodem, bo jeżeli chodzi o ekonomikę, to Państwo doskonale wiecie, tak jak tu pan sołtys Jarosławca wspomniał o tragicznej sytuacji, jeżeli chodzi o plażę. I to jest prawda, proszę Państwa. Wicie, to jest wioska, my nie jesteśmy kurortem i nie pretendujemy do miana kurortu. Natomiast mamy przepiękną plażę i u nas te tereny gmina sprzedaje, te tereny osiągają cenę 500 zł metr kwadratowy. Tutaj pan Lelo próbował na przetargu kupić. To były horrendalne ceny. Nie dlatego, że Wicie są tak atrakcyjne, proszę Państwa, że mają przepiękne kilometry przepięknej plaży. Poza tym wioska zarabia na siebie. Wioska jest 50, to jest 50 mieszkańców. 50 mieszkańców oddaje relatywnie bardzo dużo, bo 400 tysięcy w podatkach na taką małą wioskę. To jest dużo, bo gdybyśmy to pomnożyli przez liczbę mieszkańców, to jest naprawdę dużo. Także miejscowość zarabia na siebie i zarobi na sąsiadów również.
I to są argumenty.
Proszę pana, panie Janku, bo pan bardzo nam przypadł do gustu tutaj.
Wie pani co?
Pan zadaje bardzo konstruktywne pytania i ja odpowiem.
Ja często jeździłem na Wicie, na jezioro.